I nie, nie mam na myśli siły fizycznej, bogactwa czy sławy. Mam na myśli te subtelne gesty, precyzyjne słowa i emocjonalne połączenia, które bez wątpienia obudzą w niej coś głębokiego. Witamy w miejscu, w którym zgłębiamy kobiecą duszę. Kiedy mężczyzna słucha jej bez osądzania, bez przerywania i z całą uwagą, jego serce się otwiera. Dzięki poczuciu, że jest wysłuchana, staje się widoczna i ceniona w świecie, który często ją ignoruje. Kobieta poddaje się komuś, kto zna jej wartość, ale się z nią nie obnosi. Mężczyzna, który nie musi niczego udowadniać, ale też niczego nie ukrywa, jest po prostu nieodparty. Okazywanie emocji bez obawy o to, co powiedzą inni, tworzy głęboką więź. To nie słabość, lecz emocjonalna odwaga. Nie chodzi o narzucanie, ale o kierowanie. Mężczyzna, który podejmuje decyzję stanowczo, ale bez kontroli, budzi w niej instynktowny podziw. Delikatny gest, niespodziewany pieszczota lub słodka wiadomość w najmniej oczekiwanym momencie. Rozbraja ją i sprawia, że się zakochuje. Jeśli rozśmieszysz ją bez wysiłku, inteligentnym i naturalnym humorem, sprawisz, że będzie cię postrzegać jako osobę przyjemną i godną zaufania. Doceniając jej talent, urodę i sposób myślenia, bez stawiania jej na piedestale, zyskujemy poczucie bezpieczeństwa i tajemniczości. Bycie ze swoim ciałem i duszą, bez żadnych rozproszeń, zjednuje jej większą wartość niż jakikolwiek materialny dar. Nie ujawnianie wszystkiego od razu, ale pozwolenie, by odkrywano cię warstwa po warstwie. Podtrzymuje iskrę ciekawości. Kiedy twoje słowa są odzwierciedleniem twoich czynów, generujesz tak silną pewność siebie, że stajesz się wyjątkiem. A kobiecie trudno będzie puścić takiego mężczyznę wolno. Dziękuję, że towarzyszysz mi w tej podróży. Jeśli ta treść Cię zainteresowała, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej takich refleksji. Dajcie znać w komentarzach, która z tych słabości najbardziej Was zaskoczyła i czy dodalibyście jakieś inne. Twój głos jest tutaj ważny. Do zobaczenia następnym razem, piękna duszo.